Marek ma klucze.
Jedziesz z nami? Na narty? Chodź na narty. Chodź na narty, bo już na, na sankach jeździł. Chodź na narty.
Co jest prezes?
Chodź na narty. Jesteś sławnym kotem. Ui! Druga zero pięć. Lecimy!
Let me breathe you in and break the words in your mouth. Inside you're shivering, the silence shouts so loud. I just want to, I just want to stay around.
Na narty.
All my heart beats, I promise I won't let you down. If I'm somewhere else, it doesn't mean that I don't see that you don't trust yourself. That's why you don't trust me. It makes me crazy when you're crazy. You don't speak. You think you know me, but what you know is just skin deep.
A tu zapas, co?
If you keep building these walls, brick by brick towers so tall, soon I won't see you at all. Till the concrete angel falls. I knew who you were from the start, but now I don't know who you are. Soon there'll be nothing at all. Till the concrete angel falls.
A ty co, nie masz czerwonego?
Daj powąchać swoją.
Dzisiaj pub w Szczyrku, wodospad pod gołym niebem. <laughs> Możesz, coś jeszcze trafiła.
Jeszcze nie trafiłam.
No to będzie na YouTubie, no? Będzie na YouTubie, no będzie, no.
Nie.
Ty się hamuj, kobieto.
If you keep building these walls, brick by brick towers so tall, soon I won't see you at all.
Bo ty to kiedyś...
To the concrete angel fall. I knew who you were from the start, but now I don't know who you are. Soon there'll be nothing at all. To the concrete angel fall.
Łobuziara ci kupię tą czapkę.
Sobie.
Może futerko? Mmm, z owcy. Co tu kupić? Miód z czarnych orzeszków. Miód z pokrzywy. Żurawina. Syrop z malin. Aromy. I cała sterta kapci. Mnóstwo kapci. Miliony kapci. Kapcie z futra. I kapcie regionalne. I kapcie papuciowate. Szymon jest. Sławek jest. A Sylwka nie ma. Mm, nie ma Sylwka. Całe życie pokrzywdzony. Może taki ten sobie kupię. Co?
Kroję chleb łokciem.
Olga pisała ma maturę korektorem.
A ty?
A ja kroiłem chleb łokciem. <laughs>
A to jest dla dzieci, to jest za małe.
To nie jest dla dzieci. O Jezu, ale ślicznie byś wyglądała. Pomachaj. <laughs> Mmm, futra.